Na pierwszy rzut oka zwykłe, niewielkie miasteczko wciśnięte w zakole Nysy Kłodzkiej. Ale im dłużej tu jesteś, tym bardziej czujesz, że to miejsce jest inne. To jedno z najstarszych miast Dolnego Śląska, które przez ponad tysiąc lat rosło na ważnym szlaku łączącym Czechy z Polską. Tędy wędrowali królowie, kupcy, duchowni i pielgrzymi. A legenda o cudownym ocaleniu miasta sprawiła, że Bardo do dziś nazywa się miastem cudów. Pierwsze wzmianki o tym miejscu pochodzą już z dziesiątego wieku. Najpierw była tu strażnica strzegąca przejścia przez góry, później osada, klasztor cystersów, a w końcu małe miasto, które mimo wojen i powodzi zawsze potrafiło się podnieść. Bardo jest jak kapsuła czasu, trochę średniowiecza, trochę baroku, trochę górskiego klimatu i zupełnie współczesnego spokoju. I choć dziś żyje się tu spokojnie, to każde wzgórze i każda ulica ma swoją historię. A gdybyście się znaleźli w mieście cudów, od czego wy byście zaczęli zwiedzanie? Czy może od tej góry? Zwiedzanie Barda zaczęliśmy od jednego z jego najbardziej charakterystycznych miejsc – podejścia na Górę Kalwarię. To wzgórze, które od wieków pełniło funkcję miejsca modlitwy, zadumy i pielgrzymek. Prowadzi tu droga krzyżowa z osiemnastego wieku z kapliczkami rozstawionymi wzdłuż leśnego podejścia. To nie jest trudny szlak, ale daje już piękny klimat Barda. Las, cisza i historia obecna na każdym kroku.
Jesteśmy teraz u źródełko Maryi. Jest to tak zwane źródełko Maryi, jest ulubionym miejscem wytchnienia dla wielu pielgrzymów podążających na szczyt Kalwarii. Nad ujęciem źródlanej wody zbudowano niewielką kamienną kapliczkę w kształcie małego domku, wewnątrz której mieści się kamienna cembrowina. Źródełko uchodzi za cudowne, a jego woda za szczególnie pomocną w chorobach wzroku. Podobno w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku miało tu miejsce cudowne uzdrowienie młodego Czecha. Od tego momentu źródlana woda uważana jest za leczniczą. Jej moc, a także wyjątkowe walory smakowe doceniają mieszkańcy, którzy źródełko Maryi wybierają od lat jako cel niedzielnych spacerów. Po drodze zatrzymaliśmy się przy krzyżu stojącym na obrywie skalnym. To miejsce pełni funkcję naturalnego punktu widokowego. Z tego miejsca widać zakole Nysy Kłodzkiej, most i całe miasteczko rozłożone po obu stronach rzeki. Krzyż upamiętnia jedno z dawnych osunięć skalnych, które ukształtowały tę część góry. To jedno z lepszych miejsc na spokojne kadry i krótką przerwę. Z tego punktu ruszyliśmy wyżej, już bezpośrednio w kierunku szczytu Kalwarii. Podejście prowadzi przez gęstszy las wzdłuż ostatnich stacji drogi krzyżowej. To szlak, którym od setek lat wędrowali pielgrzymi. Dziś idealny zarówno na spacer, jak i spokojne widokowe wejście. Znajdujemy się w Kaplicy Górskiej, która zbudowana w latach tysiąc sześćset siedemnaście do tysiąc sześćset dziewiętnaście na Górze Bardzkiej, pięćset osiemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, zwanej także Kalwarią. Usytuowana została w miejscu, gdzie, jak podaje tradycja, w tysiąc czterysta roku miała się objawić Matka Boża Płacząca. Jeszcze na początku siedemnastego wieku w miejscu objawienia widoczne były podobno ślady stóp i rąk odbitych w kamieniu przez Matkę Boż-, Bożą. Odcisk stópki znajdujący się obecnie za kaplicą jest odtworzoną pamiątką po tym zdarzeniu. Kaplica założona na rzucie centralnym kwadratu z mocno ściętymi narożami posiada wewnątrz wpisany mniejszy kwadrat o narożach wtopionych w ściany boczne, akcentowanych na zewnątrz przyporami. Wśród skromnego wyposażenia uwagę przyciąga ołtarz główny z rzeźbą Matki Bożej Płaczącej.
No fajnie, klimatycznie tutaj jest, tylko nie w taką pogodę, bo wieje i widoki pewnie są prześwietne, ale dzisiaj mamy zachmurzenie dosyć du- duże i takie dojście y, trochę kamieniste jest. No ale samo dojście to, to taka satysfakcja. <laughs> Arek właśnie w kałużę weszedł. A może zwiedzanie zaczniecie od szopki ruchomej? Ruchoma szopka to jedno z najbardziej osobliwych i jednocześnie uroczych miejsc w Bardzie. Powstała w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku i od tego czasu zachwyca kolejne pokolenia. Ręcznie wykonane figurki przedstawiają nie tylko sceny biblijne, ale też fragmenty życia codziennego mieszkańców. I wszystko się rusza, napędzane tradycyjnymi mechanizmami. Trochę jak stary film o Bardzie zamknięty w drewnianej skrzyni.
Zaczniesz od Wzgórza Różańcowego. Wzgórze Różańcowe zaczęło rozwijać się w dziewiętnastym wieku, gdy mieszkańcy Barda postanowili stworzyć tu przestrzeń poświęconą modlitwie różańcowej. Wzdłuż leśnej ścieżki ustawiono kilkanaście kapliczek przedstawiających tajemnicę różańca. To taki długi, symboliczny spacer, który prowadzi wzdłuż zbocza góry aż do punktu widokowego. Kapliczki były kiedyś ważnym elementem lokalnych pielgrzymek, odbywających się równolegle z Kalwarią. Do dziś każda z nich ma własny charakter. Jedne są skromne, inne bogatsze, ale wszystkie tworzą jeden spójny, sakralny krajobraz. Ścieżka prowadząca po wzgórzu jest łagodna i przyjemna, idealna także na spokojny spacer. Większość trasy biegnie przez las, więc nawet latem jest tu przyjemnie chłodno. Po drodze mijamy kolejne kapliczki, a każda z nich jest umieszczona tak, aby naturalnie wtapiała się w otoczenie. Wzgórze Różańcowe to nie tylko kapliczki, to także świetny punkt widokowy na całe Bardo, zakole rzeki i most. Z góry widać panoramę miasta i fragmenty okolicznych gór, a przy dobrej pogodzie wszystko wygląda jak makieta. Małe, spokojne i bardzo malownicze.
A może to muzeum?
Kolejnym miejscem, do którego poszliśmy, było Muzeum Sztuki Sakralnej. To niewielkie, ale bardzo treściwe muzeum położone tuż obok bazyliki. Zostało stworzone po to, żeby ocalić i zaprezentować zabytki związane z wielowiekową historią kultu maryjnego i pielgrzymkowego w Bardzie.
W środku znajdują się rzeźby, dawne figury świętych, zabytkowe ornaty, księgi liturgiczne i przedmioty używane przez zakonników i kapłanów przez ostatnie kilka stuleci. Dużo z nich pochodzi jeszcze z czasów, gdy w Bardzie działał klasztor cystersów i później redemptorystów, którzy przez lata opiekowali się sanktuarium. To miejsce pozwala zobaczyć, jak wyglądała religijna i kulturowa historia miasta od środka, nie z perspektywy dużej świątyni, ale codziennych przedmiotów i małych detali. Albo od bazyliki mniejszej. Wnętrze bazyliki robi ogromne wrażenie. Bogate ołtarze, złocenia, rzeźby i barokowe detale, które wypełniają całą przestrzeń. Wysokie sklepienia, monumentalna nawa i światło wpadające przez okna tworzą atmosferę, która łączy majestat z ciszą. To miejsce, w którym można poczuć zarówno historię, jak i duchowość tego miasta. Najważniejszym skarbem bazyliki jest cudowna figura Matki Bożej Bardzkiej. To najstarsza drewniana rzeźba maryjna w Polsce, pochodzi z dwunastego wieku. Według tradycji figura miała zostać odnaleziona w sposób cudowny, a od tego momentu Bardo zaczęto nazywać miastem cudów. Do dziś przyciąga pielgrzymów z całego kraju.
Jakie tutaj były zabory. W tym samym czasie było około siedem piernikarni w Bardzie. I nasza to jest miejsce piernikarni Roberta Gerlisia. Tak. I właśnie stąd się wzięła nazwa piernika Robercika, między innymi.
I ta tradycja trwa do dziś. Nasza szefowa właśnie pięć lat temu e, postanowiła, że założy tutaj piernikarnię w Bardzie, tak jak to było w dziewiętnastym wieku. Od, e, udało się odnaleźć przodków e, tych piernikarzy, którzy właśnie działali tutaj w dziewiętnastym wieku i udało nam się znaleźć właśnie z tymi potomkami e, receptury z tamtych lat. Naszej szefowej, nowoczesne, ale niektóre są właśnie też z tamtych czasów przedwojennych.
O, super.
To superowo.
Tak, nasze stroje regionalne to nie są e, stroje z Dolnego Śląska, to są stroje z gór, z Małopolski. Wzięło się to stąd, że babcia naszej szefowej jest góralką, a dziadek krakowiakiem. I stąd takie zamiłowanie do folkloru właśnie.
A po skończonym zwiedzaniu Barda kończymy, uwieńczamy ten dzień przy kawce w bardzkich, właśnie przy bardzkich piernikach.
No.
Tu są wypiekane właśnie. Jest prześwietne miejsce. Ale wy już to usłyszeliście i zobaczyliście. Także my z tego miejsca będziemy kończyć. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kolejnych naszych vlogów.
Cześć. Z drugiej strony.
Pa!